Ty, pato.
Banują nam. Inferno i Miraża. Nie będziemy grać.
Kurde, znowu. Na tym niuku. Będziemy się czuli, jakbyśmy grali cały czas jedną mapę.
Oczywiście, że tak.
<clears throat> Let's go. Dawaj, Kinuś.
No, chciałabym.
Dawaj, Kinuś, zero litości.
Outside. Jeszcze jeden.
Dobra.
Dwóch outside.
A, lecę od razu outside.
Paką.
Tak.
Mogą na blisko też do mnie przejść, do mini.
Perwo.
Mogą cofać.
Mini, mini będzie.
Blisko.
Perwo leży.
Jeden cofał outside.
Ale mini, mini. No, źle zrobiłem.
No jest to mini, kuźwa, 19 HP mam.
Nice. Outside, outside, Kinuś, uważaj. Leży outside.
Brawo.
Ostatni.
Z paką to mógł cofać tego
Rampa nie patrzona. Może iść rampą.
Zostań. Ty jesteś na dole, Kinuś?
No.
I co, cicho?
No.
25 sekund. Nie jest awkiem, bo ma asystę.
Zasystował i poszedł awczyć.
Side! A, side A.
No, po głowie. Po głowie, no.
Brawo. Zresztą strzelałem się z nim, tylko nie zauważyłem.
No i gitara.
Dobra.
Mamy to, mamy to.
Masz palaka?
O kurde.
Outside jeden.
Dwójka u mnie.
Main, main, pakę przerzucali.
Main coś będzie chyba.
Pakę przerzucali. Tam.
Jeden mniej, jeszcze był. Po skaucie. Po dwójkę.
Dwóch tam jest.
Jeszcze. Jeszcze.
Main.
Mam pakę.
Idę.
Wjechał mnie. Wjechał w hell. Wjechał w hell. Kurwa, no ale tak się nikt.
Kurde, hell. Jeden.
Rampa.
O kurwa.
W rampę, w rampę w dół.
To.
Dwójka.
No. Dej.
Ni chuja nie rozumiem, co wy robicie trochę.
Idę od rampy.
Blisko, jeden.
Ej.
Raczej blisko. Lab może? Nie.
Kurde, secret.
No, żeśmy dali.
Tak wam powiem, nie wiem, nie rozumiem trochę.
Fox. Jak usłyszałem reload, chciałem go zabić, ale nie trafiłem.
Ale nasze ATO to tak jakoś na kolanach rotuje.
Fox, Fox, Fox.
Co jest?
Flash outside.
Nienawidzę tego internetu. Squeaky. Jeden czerwona.
Kuźwa, jeszcze jeden szon tu jest.
Jak będą wychodzili...
AWP na silosie. Dwóch na outside. W takim razie.
Próbuję to AWP najpierw zrobić.
A.
AWP
Lecą ma.
A to jest.
na dole. Raczej nie spadła. W sensie spadł.
To jest A.
Czerwo jest jeden.
Brawo.
Na kurniku.
I na kurniku jeden.
Jesteś sam.
Sam jesteś.
Zaba. Brawo.
Brawo.
Na outside masz jednego.
A co?
Outside jeden, tak.
Kurde. Nie wiem, nie słyszę, co wy mówicie w ogóle, kurwa.
No i...
Chcę podgłoś.
Eko.
Dostaję nejda, kurwa, 3 na mordę. Strzelam się z chłopem, a wy mi coś gadacie.
Przepraszam, wyłączę się następnym razem.
Będziemy wychodzić z Discorda po prostu.
Tak.
Kolei, kur. Nie wszyscy naraz.
Jest outside.
Jest tu.
Wie o puszu. Brawo. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden tu będzie.
Spróbuj uciec. A, dobra. Mają. Side. Czekaj.
Mhm.
Za boksem niebieskim po lewej.
Box.
Kuchnia.
No czemu on nie ma głowy?
Byś nie kucnęła, to byś zabiła.
O!
<laughs>
Ale kurwa, paralityka.
52 dwóch. Co jajca.
No.
Eko. Do dwóch.
<clears throat> Bo miałeś na głowie celownik, tylko kucnęłaś.
Nie graliśmy przed chwilą eko?
Był Fox. Outside. Trzy flasze outside.
Sweeper zbili. Może zaraz węd wejść, bo to zasmokowo.
Dół.
Widzi mnie ten frajer, no.
Na silos 1.
Pakę mam, ty.
Jeden, dwa. Przecież to nie jest...
Mini 1 do site'u.
Przecież to nie jest one way.
Vendor paka w mainie jest. Upland.
Dwójka na... O, <laughs> dwójka na side. Tak?
Umieram. <clears throat> Ale tylko w grze. <clears throat> Sorry, YouTube Administration.
Złapałeś? Masz drugiego.
Mhm.
Smoke na squeak.
Nice.
No. No.
Main, main, main.
Kurde, w Venta wszedł chyba.
Main do heaven, do kurnika.
Uwaga, vent, uwaga, vent. Kurnik vent.
Pakę mam.
Idę, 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 idę. Do ciebie. Boję się tego dołu. Chcesz Awa?
Ile jestem... Okej, bo... Łapiesz pakę, nie? Celuj się po prostu.
Tak. Jestem wcelowany.
Gdzie to pakę macie?
Zrobiłeś?
Sobie.
O kurwa!
O.
<laughs>
Co się tam wydarzyło?
Weź, chcesz tę Awę?
Nie, nie, graj, graj, spokojnie.
Outside.
O, to nie pikuję tego.
Przy minie.
Mini.
Jest mini.
Squeaky rozbita?
Tak.
Patrzę kurnik, ty patrz squeaky.
Chodzi.
Patrzę teraz squeaky.
Git.
Dobra. I ty się, Wojtek, sabotujesz.
<laughs> No chłop, nie wiem, no to piksel tam jakiś wystaje, no.
<laughs> Rzucę, rzucę. Pixel to ty dzisiaj brałeś.
<laughs>
Ja nie mogę.
Kupię jedną. Tu coś leży jakieś.
Leży MK.
Fajne.
Patrzcie, co leży. Mówcie MC, że leży.
Mówcie. <laughs>
Flash outside. Dużo flash na outside.
Co jest, mój siostry?
Idę outside.
O!
Okej, jeden outside na pewno.
Squeak coś będzie zaraz. O nie.
Kurnik znowu, no.
Kurnik będzie puszował.
Dwóch. Kurnik jest i main.
Ja rampę odpuściłem i do mini.
Kurna, mam biało full.
Przy mini coś.
Czerwony.
Aha.
Nie. Czerwona.
Zasmokowałem heaven.
To jeden był.
Jeszcze.
Jeszcze jeden tu był.
No, paka już.
Feglen.
O kurwa! O Jezu! Co ja zrobił teraz?
Eko.
Mnie zaswędziało coś.
Kiedy ja mu dałam 43 w jednym? Jak mi palak nie siada, nie w ogóle nic.
<clears throat> Ale ręka sztywna, ja pierdzielę.
Może to
O, ten zielony minus 72 miał.
No.
Dawaj, taki DNA.
Ale smoke. Dwóch outside, na pewno.
Ja.
Dobra, ja uciekam stąd.
Jeden main widziałem.
Mini rozbita. Co? Squeaky.
Na outside.
Main ucieka.
Dużo outside. Na silo, dobra, mam przerąbane. Na silo i dwóch czerwona.
Muszę strzelać.
Main pod diglu.
Na dole chyba.
Mini. Duplant. <clears throat>
Rampa jeden.
To stoi tam, no.
No za tym. Dawaj go do AWP.
No, silniejsi.
Hmm?
Nie.
Outside jeden. Dwóch outside, dużo ich. Silo jeden.
Byli nie secret.
Zabite. Do secretu.
No mini. Ja nie wiem, co ty patrzysz, promorda, no.
Zasmokowali secret.
Hangar.
Na plecach jestem.
Hangar jeden był. Może to niebieski gdzieś.
No jest to kuźwa pod tym wenem.
Hangar dalej.
Jeszcze jeden.
Ten.
Lewo pewnie.
Za sajtem. Za sajtem pod Gigalow.
Brawo.
Leży. <clears throat> Ale jajówy są.
56 ma ten w tym mini, nie no to wyjdę zaraz.
Brawo. Zdążyłeś. Super.
Jest git, jest git, koledzy.
Dam w takim razie MK. Daj do doła.
Ja mam brać tę memkę, czy do domu rzucić?
Jak chcecie.
No dobra, to weź.
Nie wiem już.
Masz drugiego Polaka?
No mamy, to jest mój jedyny Polak.
Alcy.
No.
Mam przerąbane.
Dobra, puszczam to w
Co ja w ogóle robię? Czerwona.
<clears throat> Jeszcze szalce? Dobra, pomóż szalce.
Squeaky rozbite. Trzymam wenta.
Proszę uwaga.
Są.
Ja jestem na dole.
Dwóch.
Main coś, main coś.
Jeden leży na...
Uważaj, main, squeaky. No squeaky wyszedł.
Patrzę went.
Mini, za mini.
Jest idealnie. Patrzę dół.
Kurwa, main.
Leży na outside.
Jeszcze może być.
O nie.
Paka na dole.
Na dole już?
Tak. Przy secrecie.
Ale bez.
Jednego widziałem.
No co to jest?
Minus 88, minus 77.
Jezu, musiał się schować za tym rogiem akurat.
Tako.
Ale ból.
Spowolniony jestem z tą AWP, albo nie wiem, internet mi nie domaga.
Wszystko będzie git, don't worry. Co, I tell you.
Dużo gra outside. Bardzo dużo.
Czekam na silo.
A mam biało.
O ile się doczekam. Odpuszczam silo, odpuszczam silo.
Wiedzą mnie.
Wiedzą na mnie też.
Ha! Jeden padł.
Co się dzieje w tym ma?
Co, Kiniusz? Co?
Main, main, main.
Awa padła?
Chodźcie ten outside.
Kurde.
Zbieraj, zbieraj.
No jednak nie outside.
Weź Awę.
UHPK.
Już plantują tu. No po... Z lewej jest...
Ale poczekaj, aż dojdą, no.
Śwa, czekaj.
Czemu sama?
Wyjdę mini. Coś z lewej musi być. O! Ale jeju.
Jest MK jedna. Leży. <clears throat>
Swojego roz...
Skurni.
Kuźwa, ja tu biało dostaję.
No kurwa, main. Ja pierdolę, przepraszam.
Na silosie Awa.
No już jest fake, więc... Kurwa.
To nie on.
Nie to.
Mini poszedł.
Kuźwa.
Chyba outside.
Chyba.
Outside jeden.
No tak.
Ale jajcy. No, wracamy silniejsi.
Ventive.
<clears throat> Nie spadłem i <laughs> na kurniku był.
Paka spadła.
O, spadłem.
Nice.
On też chyba spadł. Ale nie wiem.
Oj, tam skanują smoka. Vent, vencior, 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 vencior.
O kur...
Dużo.
Małe. No ten pajac z góry jeszcze szedł.
Czy się zabijać chyba z tego nuka?
Box do rampy. Gasił. Tam pomarańczowy jest dobrym graczem po prostu. Kurde.
Ok.
No, o to chodzi.
Jeszcze z paką lecę.
Go, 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 go.
Znaczy, małe już.
Rampa dwóch.
No, czemu on nic nie dostaje z tego?
Rampa dwóch.
No niesamowity jakiś. 92. Czas reakcji Boga ma.
<clears throat>
Rozbiję squeaky, zasmokuję mini. Może jakoś wejdziemy.
Złapię może kogoś. O, co idzie? Uważajcie, bo leci.
Kurde no.
O kurwa, no ja pierdolę.
Został.
Kurwa no.
No wyszedł ten trofi, no.
Dwóch trafi. <laughs> Końce. O.
Już jednego mniej.
Daj na przejście smoka.
Skanuję coś. Z której strony skanuję? No wchodź, wychodź. Mini.
Pakę ma w mainie.
Mini gdzieś CT.
Dobra.
Mini
Wchodźcie.
Od prawej. Jeszcze jeden.
Ja po co znowu skrada.
<clears throat> No nic, liryka, epika, Bapa Deniuk.
Dobra, mi już starczy na dzisiaj.
Chodź sy.
Nie zagramy jeszcze jednego?
Ja nie, ja już odpadam. Weź Nancy'ego.
Chodź, Nie ma.